Wkład nocny Night Soft, Night Plus. Kiedy szukamy dodatkowego zabezpieczenia i mega chłonności dla wkładów chłonnych, zwłaszcza na potrzeby pieluchowania nocnego, dobrze jest zaopatrzyć się we wkłady klepsydrowe, właśnie typowo przeznaczone do wzmocnienia wszystkich warstw chłonnych wkładanych do pieluszek właśnie na porę nocną. I teraz na czym polega wic? Otóż Night Soft to jest wkład, który został stworzony jako dopinka, dopięcie do właściwego wkładu chłonnego. Nie używamy go samoistnie tylko jako samo występujący wkład pojedynczy, tylko zawsze jest dopinką do wkładu właściwego. Jak jest zbudowany Night Soft? Zbudowany jest z dwóch warstw termoregulacyjnego materiału, zewnętrzna i ta spodnia, oraz z trzech warstw mięsistej froty hydro, która została wyprodukowana na potrzeby Mommy Mouse. To jest materiał syntetyczny o bardzo dużej właściwościach chłonnych oraz bardzo szybkim wysychaniu. To są tak zwane szybko schnące wkłady. Wkładzik Night Soft ma tutaj z jednej strony, tej jakby, którą dopinamy do wkładu właściwego, dwie napki, które służą do wpięcia do właściwego wkładu, oraz od spodniej części cztery napki, które służą do wpięcia całości pakietu już zmontowanego do pieluszki. Teraz jak to wygląda praktycznie? Do każdego wkładu chłonnego z systemu SIO, czy to rozmiar LXL, czy to rozmiar SM, możemy domontować właśnie tą spodnią warstwę, ten booster chłonności w tym przypadku. I teraz bierzemy, spinamy tą część z dwoma napkami, dopinamy do wewnętrznej części SIO z jednej i z drugiej strony i tak zmontowany pakiecik wpinamy do pieluszki z systemu SIO, która jest wyposażona w napki do wpięcia. Raz, o.
Wpinamy tutaj w napki wewnętrzne na panelu i w napki wewnętrzne umieszczone na przednim panelku. I to już jest booster wkładów, pakiet wkładów z dużym boosterem, który naprawdę daje dużą, dużą chłonność, no, o wiele większą niż sam pojedynczy wkładzik z boosterem. Ja tutaj wpięłam celowo do pakietu właściwie system z systemu SIO, który już posiada taki swój booster w komplecie. I po spięciu razem z wkładem nocnym mamy jakby 3 warstwy wkładu, które razem zostają wpięte do pieluszki. Dużą zaletą wkładu nocnego Soft jest to, że możemy go dopiąć do każdego innego wkładu z systemu SIO. Więc jeśli chcemy, żeby akurat od skóry dziecko miało kontakt z naturalnym materiałem, wpinamy go do, w tym przypadku mam tutaj bambusowy wkładzik i ta dopinka tak naprawdę wychodzi tutaj nam od tej spodniej strony. Tak jak mówiłam, po wpięciu tego całego pakietu w pieluszkę, panel tylni i przedni, otrzymujemy już prawidłowo zestawiony, przygotowaną pieluszkę do założenia dla dziecka. Dopilnowywujemy, żeby otulacz otulał dokładnie tutaj wkładzik, żeby nam żadna warstwa chłonna nie wychodziła poza pieluszkę, bo wtedy wilgoć wydostanie nam się na zewnątrz. Otulamy szczelnie z każdej strony. Układamy potem przy nóżkach, również zasłaniając gumeczki, wbudowywując ładnie w pachwinki, żeby osłonić maksymalnie warstwę chłonną, zabezpieczyć przed wyciekami. W przypadku, tu mamy wkładzik Night Soft, inny rodzaj wkładu, to jest Night Plus. Zbudowany jest bardzo podobnie, czyli również napki systemowe do wpięcia do właściwego wkładu, 4 napki mocujące do otulacza w systemie SIO I zbudowany jest w tym przypadku z dwóch warstw froty bambusowej, zewnętrzna, jedna wewnętrzna i warstwa spodnia, termoregulacyjny materiał termo. I znowuż możemy wykonać bardzo różną kombinację. Materiał bambusowy daje nam ten dodatkowy atut, że jest bardzo chłonny. Sama struktura materiału, frotka, dodatkowo wzmacnia jakby właściwości absorpcyjne wkładu. Teraz złączymy go z wkładem do systemu SIO w rozmiarze SM za pomocą napek, aż do usłyszenia kliknięcia charakterystycznego. O, tak złożony wkładzik. Pozostawiłam booster. Jeśli nie ma takiej potrzeby, oczywiście nie musimy go razem wpinać. Możemy wpiąć tylko i wyłącznie wkład klepsydrowy w formacie SM. I tak przygotowany pakiet wpinamy do pieluszki, do otulacza z systemu SIO dedykowanego. O. Za pomocą tych czterech napek ułożonych, rozmieszczonych w krańcach wkładu. Tutaj wpinamy dwa do panelu przedniego i dwa do panelu z tyłu pieluszki. Znowuż mamy zmontowany pakiecik, który jest gotowy do użycia. Możliwość dowolnego składania, właściwie traktowania wkładu nocnego jako dopinki do właściwego wkładu daje wiele dróg, jakby, które, bo tak naprawdę potrzeby dzieci są bardzo zróżnicowane. I teraz to połączenie może nastąpić z różnymi rodzajami wkładów. Nie musi to być akurat w tym przypadku mamy bambus, ale może to być materiał, może to być wkładzik termo, może to być wkładzik bawełniany, może to być wkładzik polarowy. Natomiast wkładka jako taka, bez względu na to, czy zakupią sobie Państwo soft, czy zakupią Państwo plus, zawsze będzie jako boosterek ten spodni, czyli ten, który ma kontakt już z samą pieluszką i to on zbiera i wzmacnia nam chłonność tego wkładu właściwego, który wybierzemy jako wkładzik przylegający do skóry malucha.